Niedziela dwudziestego grudnia, Anna Romanów, podsumowanie tygodnia. Poniedziałek. W Urzędzie Wojewódzkim po raz kolejny rozmawiano o stworzeniu metropolii bydgoskiej. Spotkanie głównie dotyczyło prac nad ustawą o polityce miejskiej. Szczegóły dotyczące ustawy przedstawiła posłanka Grażyna Ciemniak. Środa. W ratuszu odbyła się budżetowa sesja Rady Miasta. Debata nad budżetem na rok dwa tysiące dziesiąty trwała prawie pięć godzin. Radni opozycyjnych klubów próbowali wprowadzić do projektu budżetu swoje poprawki. Plan jednak się nie powiódł. O tym, że tej sprawie towarzyszyło wiele emocji, świadczy fakt, że obrady były kilka razy przerywane. Ostatecznie głosami klubów Platformy Obywatelskiej i radnych Konstantego Dąbrowicza budżet został przyjęty. Projekt poparła także radna Felicja Gwińcińska z S L D. Gdy w ratuszu ważyły się losy budżetu, prezes Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy Jerzy Derenda na konferencji prasowej przedstawił dziennikarzom pomysł na promocję miasta. Zdaniem Derendy miasto powinno być kojarzone jako gród Kazimierza Wielkiego, ostatniego z Piastów, którego historia związała z Bydgoszczą. Król Kazimierz trzeci Wielki wydał akt lokacyjny Bydgoszczy oraz wybudował w mieście zamek. Czwartek. W ratuszu na konferencji prasowej dyrektor Jan Siuda przedstawił projekt budowy drogi nadziemnej Nowoogińskiego, która połączy ulicę Jagiellońską z Toruńską. Drugi z przedstawionych projektów dotyczył budowy linii tramwajowej do dworca P K P. Obie inwestycje zakończą się najpóźniej za trzy lata. Sobota. Astoria Bydgoszcz pokonała wysoko Korsarza Gdańsk sto dwanaście do siedemdziesięciu dwóch. Podopieczni Macieja Borkowskiego zajmują obecnie pozycję lidera drugiej ligi. Państwu życzymy wesołych i spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Zapraszamy na kolejne podsumowanie, które przygotujemy dla Państwa w niedzielę trzeciego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku.